No cześć i czołem, drogi widzu, ngeloquerro z tej strony w kolejnym odcinku Gothica dwójki z dodatkiem Noc Kruka. W tym odcinku udamy się do latarni Jacka i spróbujemy odbić ją z rąk bandytów. Oj, coś się popsuło. A, okej. No niestety tak to nie działa. O, dobra, jednak go dosięgłem.
Niczego tu nie znajdę.
W ogóle tutaj leczy, leży smoczy korzeń. Tak po prostu przy mieście. Nieźle. Zastanawiam się, czy nie lepiej będzie sobie ten korzeń po prostu zjeść. Czy poczekać na alchemię i wytworzyć z tego miksturę. Nie wiem, ciężko stwierdzić. Póki co i póki sobie daję radę, myślę, że lepiej będzie sobie pozostawiać te wszystkie tutaj <clears throat> przedmioty, póki nie są one aż tak bardzo potrzebne. Dobra, żeby tam dostać się do tego... O, coś tam leży czerwonego takiego. A, to chrząszcz. E, żeby tutaj dostać się do latarni, daleko nie trzeba biec, ale no, sama latarnia może być trochę ciężka w odbiciu jak na ten poziom. O, jeszcze mamy tutaj dzika, ale sobie nawet poradziliśmy. Dobra, szybki zapisik. Ścierwojady. Dobra, jednego możemy wyciągnąć stąd. Aha. Nie do końca wiem, co to teraz było, ale popsuł nam się ścierwojad. Dobra, bandyci tam stoją. Bardzo dobrze. Okej, dzień dobry panom. Zapiszmy to. A właśnie, jak działa kula ognia?
Rozerwę cię.
No, tak średnio na jeża bym powiedział. Dobra, skryj się za drzewem. Dokładnie. Wypij miksturę. I skorzystajmy z przywołania golema. Dawaj ziomek, bo to są przeciwnicy do zabicia.
Zasłużyłeś na to, gnido!
Aha. Eee, okej. Uznajmy, że tego nikt nie widział. Dobra, spróbujmy po prostu sobie tak podbiec od frontu.
Doigrałeś się.
Aha. Zupełnie przypadkiem oberwałem w ogóle strzałą. Też dobre. Ach, bywa i tak. Dobra, mam tylko nadzieję, że ten golem sobie poradzi i nie będzie to jakoś super wymagające zadanie dla niego. No ale to się zaraz eee, przekonamy.
Doigrałeś się.
Chociaż z tego co widzę, to ten golem obrywa i to tak dosyć poważnie. Super, po prostu.
To już koniec, śmieciu.
No nie da rady, nie da rady. Jedynie kula ognia zostaje. Raz, dwa. Wypić miksturę dokładnie. Trzy, cztery. No i pięć. I więcej nie mamy, ta? No niedobrze, niedobrze. <laughs> Nie wierzę w to. Dobra, spróbujmy może... O, z tej strony go stworzyć.
Znowu jedna z tych głupich bestii.
Pięknie. Dobra. F pięć. O, to było szybkie. Zostajemy jeden na jednego. Trzeba to wykorzystać.
Skubany, jakie pierdyknięcie ma, no. To ci dopiero. Ajajaj, za późno wykonał ten atak. No dobra, czy my możemy tutaj jakoś inaczej do tego podejść? Mamy tutaj w ogóle coś? Leczenie, światło, niepamięć, bryła lodu. No nie, no nie będę bryły lodu na jednego przeciwnika tracił. Zdecydowanie za wolno atakuje. Ale jest okej, bo dwóch zabiliśmy. Nie wierzę w to. Będzie chyba ciężko raczej go zabić. Kurde no. Dobra. Próbujmy podleczyć troszeczkę tą naszą postać zwaną Bezimiennym. Zjedz jabłuszko szczęścia. Ajajajajaj, jak to teraz zrobić? No nie ma czym i nie ma jak niestety. O Jezus. Dobra. Czemu ty nie atakujesz?
To już...
To teraz będzie tutaj trwało w nieskończoność.
To już ko...
Ja pierniczę, no. Ten golem to też się nie popisał za bardzo. No proszę cię, ubij go. O, w końcu.
Masakra. A kuszę przynajmniej możemy sobie założyć, bo trzydzieści siły wymaga. Uff. No ale troszeczkę to jak widać tutaj...
Nie ma czego plądrować.
Troszeczkę jak widać to tutaj trwało. Szkoda, że nie ma tylko tego przeciwnika. O, jest bandyta ukryty. Kiepski miecz, dwuręczny miecz. Dobra. Latarnia została odbita, to jest najważniejsze. Teraz już na spokojnie sobie tutaj możemy to zapisać na szybko, gdybym zaraz chciał coś odwalić i skoczyć na główkę z tej wieży. E, no i możemy sobie ją wyeksplorować. Plus oczywiście możemy wrócić i powiedzieć Jackowi o tym, że tutaj już jest wszystko ok. I może wrócić sobie do swojej kochanej latarni. Oj, to było niebezpieczne. Oj, właśnie, tutaj stoimy na zwycięskim szczycie. Jakiś zwój w ogóle, co to jest? Duża burza ognista. Minimalny wydatek many pięćdziesiąt. Czyli brakuje nam trzydziestu dziewięciu. Super. A mikstura jakaś... Nie, nic ciekawego w sumie. Dobra. E, w takim wypadku możemy sobie zejść z powrotem na dół. Jeszcze tutaj obejść tą wieżę dookoła, w sensie latarnię. I zobaczyć, czy czegoś ciekawego tu nie znajdziemy jeszcze. Tutaj jakiś składzik mamy. Oho. Jest jakaś krew. Mikstura i mikstura. I nic więcej, ale ślady krwi prowadzą dalej. No dobra. Ktoś tu niestety zginął. Ale ślady krwi prowadzą dalej, do jaskini. A w jaskini mamy cieniostwora. Super.
Nie, cieniostworowi raczej nie dam rady w ogóle, więc nawet tu nie ma sensu podchodzić. Mogę sobie tylko kuszę tutaj wyciągnąć, żeby zobaczyć. O, krwiopijca, to jest akurat nasz poziom. Zwykły, prosty krwiopijca, który przypuszczam, że raczej nas nie zabija. Dobra. No, jeszcze wilki, no to już tutaj, że tak powiem, możemy czuć się jak ryba w wodzie, ubijając wilki i tego podo- temu podobne zwierzęta. Dobra. Oj, pięknie. Oj, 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 tam nie, zębacze to niestety nie jest nasz, tak jakby troszeczkę poziom. Olbrzymi szczur. Już miałem pewne wątpliwości, czy wyjdę z tego cało, bo tak trochę tutaj zachwiało mą wiarę w bezimiennego i jego umiejętności walki z olbrzymimi szczurami. Dobra, napij się, bo to było wymagające dla ciebie zadanie. O nie, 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 nie. Nie mam zamiaru tutaj walczyć z wargami. Bardzo dobrze. Okej, tutaj obkrążyliśmy cały ten teren. Poza tą jedną jaskinią niestety nie mamy e, niczego więcej. Zamiast lecieć tam do góry, to możemy sobie podbiec tutaj właśnie do dzielnicy portowej. Chyba dzielnicy portowej, nie pamiętam już, gdzie on dokładnie był. I poinformować Jacka, że, je, o, że jego tutaj wieża jest już... Znaczy, przepraszam, latarnia, cały czas mi się myli, no. W każdym bądź razie jego ukochane miejsce jest już wolne od bandytów. Ile mi expa brakuje? osiemset. No raczej wątpię, że masz tyle dostał za to zadanko.
Naprawdę, sama widziałam.
Dobra.
A będzie jeszcze gorzej.
Jesteśmy w mieście i teraz chodźmy do tego jegomościa.
Tak, to bardzo typowe.
Przyszło nam żyć w niedobrych czasach.
Szkoda, że nie możemy sobie takiego właśnie tutaj na przykład Bartoka wziąć po to, żeby nam gdzieś tam powiedzmy pomógł. Chociaż raz już poradził sobie dosyć konkretnie z cieniostworem, więc nie będziemy tutaj za bardzo kwestionować jego zdolności.
Więcej kłopotów. Nie wiadomo już, komu można ufać.
To przecież okropne.
Okej, Jack, gdzie ty jesteś? Tutaj chyba sobie siedzisz, co?
Hej!
Nie musisz się już martwić o bandytów zajmujących twoją latarnię.
Naprawdę? Świetnie. Nareszcie mogę wrócić do pracy. Chodź ze mną do latarni. Jest z niej wspaniały widok na morze.
No nie, dziękuję. Chociaż ewentualnie jeszcze możemy sobie z nim podejść i... Znaczy podejść, na pewno nie podejść, bo jak widać on to tutaj idzie takim troszeczkę wolnym tempem.
Sama
Wierzysz?
I po prostu zobaczyć, czy
Zawsze to powtarzałam.
coś dostaniemy od niego może. Przydałaby się jakaś nagroda. Chociaż samo w sobie czterysta e, punktów doświadczenia to jest coś.
Wtedy zwrócił się Beliar do innej istoty, ale Adanos zesłał potężną
Niczego jej już nie powiem.
Ciekawe w ogóle, w jakich stosunkach żyją magowie ognia z magami wody.
Naprawdę jest interesujące.
Bo wydaje się być najpotężniejszym bóstwem właśnie Adanos, który powoduje, że równowaga jest ponad Beliarem, ponad Innosem. Taka matka i ojciec, taki rodzic, który, że tak powiem, rozdziela klapsy. Który zrobił źle, który zrobił dobrze. Znaczy, no wiadomo, nagrodę daje temu, który zrobił dobrze. A klapsa dostaje ten, co zrobił źle. Zabiera zabawkę jednemu, daje drugiemu, bo tak jest sprawiedliwie na przykład. Bo doszło do jakichś tam, powiedzmy, niechcianych czynów.
Dobra, jesteśmy z powrotem tutaj w tej latarni. Tak a propos, to sobie jeszcze nie sprawdziłem tego tutaj rejonu. Ale tu raczej niczego bym się nie spodziewał, żeby coś tutaj było. Tym bardziej, że na dole mamy tą wysepkę skipa. O, tu jest w ogóle Korinisto. Ło, ale żem se skoczył. Bym skończył. Martwy na dole. O, jest. Szybciej do, od nas dotarł.
Ładna latarnia.
Dzięki. Wdrap się po schodach na górę, zobaczysz widok. Jakich mało, chłopcze. Czuj się jak u siebie w domu.
No dzięki. Ale łóżko masz tylko jedno. Dobra, wejdźmy sobie jeszcze raz tutaj. Możemy podziwiać widok, tak jak to powiedział nasz kolega Jack. I również w tym momencie możemy sobie zakończyć ten odcinek, a w kolejnym wyruszymy dalej. Dzięki za uwagę i do zobaczyska.